Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na kolejny materiał na moim kanale. Zanim jednak zaczniemy, zachęcam Was, abyście subskrybowali kanał, dzięki temu będziecie na bieżąco z moimi materiałami. A dzisiaj na tapet bierzemy sobie pozycję Wielki Zły Lis Benjamina Rennera, tego samego, który stworzył Trzeba ratować święta. Ten komiks oczywiście był polecany przeze mnie na moim kanale, jest jego recenzja, więc zapraszam Was i odsyłam do tamtego filmu. Natomiast tutaj mamy pozycję, która już jakiś czas temu była wydawana przez Kulturę Gniewu. No i mamy ponownie. Oczywiście jest to pozycja z ich imprintu Krótkie Gatki, że ma być przeznaczone dla młodszych odbiorców, ale szczerze, bawiłem się rewelacyjnie przy tym komiksie. Powiem szczerze, nawet chyba bardziej niż przy Trzeba ratować święta. Także nie, to nie jest pozycja dla młodszych odbiorców, to jest pozycja dla każdego. I ja chcę i proszę przede wszystkim o więcej takich komiksów. Miękka oprawa ze skrzydełkami wygląda właśnie w sposób następujący. Tutaj mamy oczywiście jego grzbiet oraz tył okładki. 59,90. Patrząc na szalejące ceny komiksów, nie jest to dużo, jeżeli zobaczymy, jaka jest jego objętość. Naprawdę tutaj jest blisko 200 stron, sporo treści i przede wszystkim ogromna ilość rewelacyjnego humoru z przesłaniem, z różnymi smaczkami, naprawdę. Bawiłem się po prostu no świetnie, świetnie przy tym komiksie. Historia prosta. Akcja dzieje się na farmie, tej, którą mogliśmy właśnie poznać, choćby nawet z wcześniejszej pozycji, którą widzieliśmy na moim kanale Benjamina Rennera. No i tutaj lis oczywiście jest głodny, chciałby zjeść te oto kurczaki, które tutaj o dziwo pokazują, jak go bardzo <laughs> kochają, tak? Jemu się to nie udaje, nie udaje się ogólnie zjeść kurczaka, kur, prawda, które tam są, gdyż jest trochę takim mimo wszystko fajtłapowatym tym lisem i te kury sobie radzą świetnie, mimo że mają obrońcę w postaci psa. No i wtedy pojawia się wilk, który podsyła pewien pomysł naszemu bohaterowi, aby co zrobić? Aby ukraść jajka kurze, ukraść jajka dokładnie. Wtedy z nich wyklują się kurczaki i po prostu odhodować je, no i wtedy zjeść, prawda? Czyż to nie jest o wiele prostsze? No i oczywiście wpadając na tak genialny plan, dochodzą do jego realizacji. Ze skutkiem w sumie dobrym. Udaje im się te jajka ukraść, dokładnie 3. Ale co później się okazuje, no przecież wilk, taki poważny, straszny, jak niczym z bajki, nie będzie tego robił, więc wszystko spada na naszego biednego liska, wielkiego, złego liska. No i on oczywiście to robi. Po wykluciu się omyłkowo zostaje mamą tych kurcząt i wtedy tak naprawdę się dzieje. Przygody są niesamowite, masa gagów, takich no sytuacji wręcz, że naprawdę <laughs> czytając po prostu się śmiałem, uśmiechałem i bawiłem się rewelacyjnie przy tym.
Oczywiście fabuła jest dalej kontynuowana, tak? Poznajemy dalsze losy naszych kurczaków, ich przygód, tego, czy one w ogóle zostaną zjedzone, bo okazuje się, że jednak lis zaczyna się do nich przywiązywać, kiedy wilk chce je oczywiście zjeść. Dzieją się też rzeczy związane później w ogóle fabularnie z historią na farmie też tej, która tam jest. I problem z tymi kurczakami tak naprawdę, bo one myślą, że są lisami, wielkimi, złymi lisami. Dosłownie, tak mówię. Moi kochani, tak to wszystko wygląda. Po prostu masa humoru, rewelacyjnie wykonane rysunki, naprawdę świetnie to się czyta. Po prostu musicie mieć ten komiks, nie ma innej opcji. I róbcie to bardzo szybko, bo on w wielu stronach, w sklepach po prostu momentalnie schodzi z półek. I ja oczywiście Wam wskażę link na dole w opisie, gdzie możecie nabyć ten komiks, póki jeszcze jest na to czas, bo zaraz go nie będzie i pojawi się wtedy problem. Także co do samych rysunków, one prezentują się w taki sam sposób, jak to było w przypadku właśnie wcześniejszej pozycji, czyli tej, gdzie trzeba było ratować święta. Widzimy, że kadry są w taki sposób stworzone, ale szczerze, to świetnie pasuje i dodaje czegoś, jakiegoś takiego uroku tej pozycji, więc tutaj w żaden sposób nie odbieram tego jako zły zabieg, wręcz przeciwnie, to pasuje idealnie i podobnie było stosowany zabieg w innym komiksie Kultury Gniewu Nieznajoma, które też Wam serdecznie z tego miejsca polecam, bo on jest naprawdę dobry, mimo że te rysunki tam no niestety są troszeczkę słabsze, przede wszystkim nie są kolorowe. A tutaj widzicie, to wygląda po prostu pięknie, a zarazem same te mimiki tego naszego lisa potrafią rozbawić do łez. Naprawdę, cholernie, cholernie Wam polecam ten komiks, bo jest po prostu świetny i obok Genezy, którą też już Wam opublikowałem, kolejny mocny kandydat do najlepszej topki tego miesiąca. Co tutaj dużo mówić. No nie da się tego ukryć. To jest po prostu przekozacki, z mega humorem komiks i tak jak powiedziałem, nie jest on dla dzieci, on jest dla każdego. Mimo że to jest imprint kultury Krótkie Gatki, to tutaj, tak jak mówię, to wszystko wygląda świetnie i będziecie się bawić przy tym bardzo, bardzo dobrze. Także moi kochani, w tym momencie po prostu klikacie w link i zamawiacie sobie komiks, który no jest rewelacyjny, jest rewelacyjny. Historia oczywiście w pewnym sensie, nawet nie w pewnym, powiedział z happy endem, może takim z lekkim przymrużeniem oka, ale też jest fajnie, bo nasz lis nie do końca kończy tak, jakby mógł, co nie zmienia faktu, że i tak jest szczęśliwy wśród swoich kurczaków. Także tyle z mojej strony. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego materiału. Zachęcam do tego, abyście skomentowali, polubili, udostępnili. Będzie mi bardzo miło. Zaglądajcie oczywiście też na stronę lubiekomiksy.pl, fanpage na Facebooku oraz konto na Instagramie. Tymczasem z Wami się żegnam. Widzimy się w kolejnych materiałach. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.